Jestem Jaśmina.
Płatne, tylko za pół godziny, nie?
Niektórzy mnie nie znają.
Chcę, bo chciałem przejść zobaczyć koło.
Możecie zobaczyć mój filmik.
Jakaś buda.
To jest mój trzeci filmik.
Jednak łoni. Nie było nic ciekawego. Burgery, różne inne rzeczy, ale...
trzeciego maja, Dnia Konstytucji. Posprzątajcie ze mną parę, parę zakątków w moim, w moim pokoju. Witam Was na moim trzecim filmiku. Mam tu dużo szklanek. Była przed chwilą awantura w moim domu. Chciałam się kąpać. Nie, jutro będę się kąpać. Dzisiaj byłam, ale u nas jest taka tradycja, że trzeba dwa razy w jednym dniu. Posprzątałam moje biurko. A moje biurko? A teraz widzicie, to jest taki bałagan trochę, więc nie kogoś. Na szczęście mam szczęście, że mam super biurko. Sobie sprawdzę coś na moim telefoniku. Jakąś datę.
Co to jakiś dziwaczny. On jest taki zupełnie młody.
Będziemy trzydzieści, to będzie trwało trzydzieści minut. Tutaj są klocki Lego, powiem wam. Mm, bardzo was lubię. Chciałabym, żebyście
Zjarała się żarówka.
żebyście, żebyście wiedzieli, że was bardzo lubię.
Taka droga była.
Okej, sprzątamy tutaj klocki Lego. Mam tutaj dużo rzeczy, Scrabble jeszcze.
Kurde.
Bez Scrabble było na ziemi, czy mi się przewidziały.
Kurde. dwadzieścia złotych za sztukę.
Mhm. Chyba tak. I tak sobie posprzątajmy razem.
Mamy ogórki czarne, zielone, kiszone pomidory.
Jak ktoś nie wie, co włączyć, no to może wpisać gniotek.
A pomidory kiszone chcesz? Czarną fasolę?
Taka jest moja druga nazwa na YouTubie.
To co? Kiszone pomidory? Mogą mnie wołać z łazienki?
Tutaj muszę jeszcze mm, przesunąć. Tutaj jeszcze muszę podnieść nuty, bo może nie wiecie, ale chodzę do szkoły muzycznej. Mogę wam pokazać dowody.
Bo nie mam swoich przekąsek.
To są nutki. Mm, Parę. Możecie mi zadać pytania.
To jakoś mieć. Kabanosa jest takiego najtańszego, to miałem ostatnio fajne.
Możecie zadać mi parę pytań o mnie.
Kurde no.
Mm, na następnym filmiku może będę odpowiadać na nie.
Parówki teraz zostały.
I love you. Tutaj mam dwie pary par kapci. Ja muszę je poukładać. Więc jeszcze może będzie odcinek z P A. Może kto nie widział, kto nie widział poprzedniego filmu i jeszcze mojego pierwszego filmu, to wtedy zapraszamy. Zapraszam serdecznie na mój pierwszy film. Jeszcze miałam jakieś parę filmów, ale to wtedy, ale to wtedy, gdy byłam mała i jeszcze wtedy nie umiałam zmontować na jakieś tam rzeczy. Nie umiałam zmontować. Okej. Jeszcze mamy parę rzeczy, żeby tutaj, żeby tutaj było trochę nawet czysto. Chcecie wiedzieć, co ja robię? No tak będzie, dobra? Mhm. To będziecie mogli widzieć chyba moją głowę. Albo jak chcecie widzieć mój burdel, no to proszę bardzo. Nie będziecie widzieć mojego burdelu. Nie będziecie. Okej. To tutaj ja zacznę tak e, klockami. Że jak mam dużo klocków, no to wtedy mm, dużo klocków, no to ja tak sobie robię. Jak zamiatam trochę. O, skąd się tutaj wziął mój tymbark? Ja już mam tymbarka. Mam was. Mhm. O Boże, ile tutaj jest tych klocków. O Boże, jeszcze z tyłu za mną jest. Nie lubię, gdy są za mną klocki. Tak, tak na ślepo to wszystko robię. Ja to mam za sobą. Dobra. Będziemy mieli za chwilę za sobą klocki. Wydaje mi się. Tylko nie wiem, czy będę miała akurat za sobą, bo jakby to powiedzieć, Widzicie tam, bo tam, bo tam na górze, em, że widzicie, że, że jest ta półka, ale tam, tam, to, tam już nie ma półek i tam są jakieś rzeczy. Poczekajcie, pokażę wam. Tam są jakieś rzeczy. Ja tam zawsze miałam klocki. A ja nie wiem. Ja, ja, mi, minimalnie trochę brakuje, żebym mogła dosięgać tam, ale i tak bym nie dosięgnęła. Więc... O Boże, łyżeczkę mam pod dywanem. Mhm. Więc sobie po prostu schowamy gdzieś może w rogu. W rogu może. No i ja chyba będę miała tutaj te Scrabble. Nie, to są Scrabble. Polecam Scrabble. Okej, tutaj jest jakaś książeczka zdrowia czy coś. Tutaj. Mhm. Tutaj jest jakiś dzban. To jest taki piękny dzbanuszek. Poczekajcie, pokażę wam. Uj. To jest mój kot. My cat. My cats. To jest my cats. Mm. Czekajcie, przesunę tam, tak żeby, tak żeby Trixie, tutaj moja Trixunia, tak się nazywa mój kotek. No bardzo lubię być pod jakimiś rzeczami, tak żeby po prostu, o, żeby, żeby nie udało się jej złapać. Jezu, sorry, że muszę im troszeczkę, tak trzy minutki, cztery, nie minutki, tylko sekund. Wariatka. Ona dzisiaj um, zrobiła tak, że ona wywaliła cały normalnie kosz. Nie polecam wariatek. Już taką zadoptowaliśmy. Trixunia. Okej. Tutaj chyba ją będziemy mieli tutaj. Tam ma legowisko. Tam ma, tutaj ma legowisko. Okej. I tu będziemy mieli tu. Ok. A tu będziemy mieli.
O Boże. Nie tutaj. Bo tam powinno być tam, gdzie jest tablet, ale dam tutaj. No to trochę tutaj wygląda jak. Jak wygląda. Wygląda, powiem wam, jak wygląda. No nawet ładnie tutaj mi wyszło. No więc zobaczmy, która godzina. No Boże, jeszcze mamy z jedenaście minut. Tak, jeszcze mamy z jedenaście minut. I'm so sorry. No. I jeszcze będziemy musieli tutaj trochę czytać. Więc nie wiem. Tamten film się, przepraszam, ale mi się skasował przez przypadek. Hmm. No dobra. Mój plecaczek. Mama, jutro zasłony! No po co ja się odzywam? Nie zakręcił. Nic! Mm, dobra, polecam. Sobie trochę pośpiewam i porobię jakiś rytm. Hello. Mój kot się zawsze dziwi, gdy ojeju, jestem tam na filmiku. Tak się stresuję. Czekamy, która godzina, bo ja mam obsesję na patrzeniem, która godzina, która godzina, normalnie, która. Powiedzcie mi, powiedzcie w komentarzu, o której godzinie możecie to oglądać. To jest mój królicek.